Jak zlikwidować zmarszczki anyżem? Subskrybuj po więcej porad. Pomimo tego, że jest nieuniknione, starzenie się nie jest łatwe do zaakceptowania. Gdy staje się coraz bardziej oczywiste, że się starzejesz, szczególnie widoczne jest to przez tworzenie się zmarszczek. Chociaż nie są szkodliwe, zmarszczki są poważnym problemem kosmetycznym dla wielu kobiet. Na strach przed starzeniem się wiele kobiet szuka drogich kosmetyków i zabiegów kosmetycznych, aby ukryć wszelkie oznaki starzenia. Jednak metody te nie są przystępne cenowo i często nie robią tego, co reklamują. Istnieją inne naturalne i opłacalne sposoby zwalczania starzenia się i głębokich zmarszczek. Teraz dowiesz się, jak pozbyć się zmarszczek za pomocą anyżu. Przyprawa zwana anyżem jest bardzo pomocna w zmniejszaniu widoczności zmarszczek i cienkich linii. Anyż jest całkowicie bezpiecznym, naturalnym i opłacalnym składnikiem do zwalczania oznak starzenia. Dzięki temu przepisowi zaoszczędzisz zarówno czas, jak i pieniądze. Co potrzebujesz, to garść anyżu, szklanka wody i mały garnek. Zacznij od gotowania anyżu, aby zrobić herbatę. Po schłodzeniu herbaty odcedź ją i przechowuj w szklanym pojemniku. Przemywaj twarz rano właśnie tą herbatą, zwracając szczególną uwagę na drobne linie i zmarszczki. Powtarzaj zabieg każdego dnia, a twoje zmarszczki i cienkie linie powinny zniknąć w ciągu kilku następnych tygodni. Twoja skóra będzie znów gładka i elastyczna. Może znasz inne sposoby na użycie anyżu? Koniecznie zostaw komentarz. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę, zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.